Od kilku dni dodatki solidarnościowe wpływają już na konta osób, które w związku z występowaniem COVID dziewiętnaście straciły pracę po piętnastego marca. W całym kraju wypłacono ponad trzydzieści sześć tysięcy sześćset dodatków na kwotę ponad czterdziestu czterech milionów dwustu tysięcy złotych, a w naszym regionie wypłacono ponad tysiąc osiemset dodatków na kwotę ponad dwóch milionów dwustu tysięcy złotych. Dodatek solidarnościowy w wysokości tysiąca czterystu złotych przysługuje od pierwszego czerwca maksymalnie przez trzy miesiące. Przepisy o dodatku solidarnościowym weszły w życie dwudziestego pierwszego czerwca i od tego czasu w całym kraju wpłynęło do ZUS pięćdziesiąt dziewięć tysięcy wniosków, z czego niemal dwa tysiące dziewięćset wniosków pochodzi z naszego województwa. O dodatek solidarnościowy mogą wnioskować osoby, z którymi po piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku pracodawca rozwiązał umowę o pracę za wypowiedzeniem lub osoby, których umowa o pracę na czas określony została rozwiązana wraz z upływem czasu, na jaki została zawarta. Warunkiem otrzymania dodatku jest też podleganie ubezpieczeniom społecznym z tytułu umowy o pracę przez łączny okres co najmniej sześćdziesięciu dni w dwa tysiące dwudziestym roku. Świadczenie przysługuje również osobom bezrobotnym już zarejestrowanym w Urzędzie Pracy. Otrzymanie dodatku solidarnościowego oznacza dla nich zawieszenie wypłaty zasiłku dla bezrobotnych oraz stypendium na szkolenia lub podnoszenie kwalifikacji. Dodatek solidarnościowy wynosi tysiąc czterysta złotych miesięcznie, a jego wypłata następuje między pierwszym czerwca a trzydziestym pierwszym sierpnia bieżącego roku. Można go otrzymać najwcześniej za miesiąc, w którym osoba uprawniona złożyła wniosek. Wniosek można złożyć wyłącznie elektronicznie przez portal Platforma Usług Elektronicznych ZUS i wniosek opatrzony jest symbolem E D S. Dokument musi być podpisany kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym, podpisem osobistym e-dowodem lub profilem P U E. Za osobę pobierającą dodatek solidarnościowy opłacane są składki emerytalna i rentowa, a także składka zdrowotna. Płatnikiem składek na te ubezpieczenia jest ZUS. Nalicza je od kwoty dodatku solidarnościowego, jednak składki nie pomniejszają wypłaty dodatku, ponieważ są finansowane z budżetu państwa. Termin składania wniosków upływa trzydziestego pierwszego sierpnia bieżącego roku. Informacja o przyznaniu prawa do dodatku solidarnościowego lub decyzja o odmowie będą dostępne na P U E ZUS. W przypadku pozytywnego rozpatrzenia wniosku dodatek solidarnościowy trafi na wskazany we wniosku numer rachunku bankowego w ciągu siedmiu dni od wyjaśnienia ostatniej okoliczności niezbędnej do wydania decyzji. Więcej informacji na temat dodatku solidarnościowego można znaleźć na stronie internetowej zus kropka p l, łącznie z instrukcją wysłania wniosku przez P U E ZUS.